1, 122, 123. Jesteśmy pod komendą. I wiecie co, jestem bardzo zadowolony. Pani miała tylko notatkę do sporządzenia. Zdążyłem dużo mojej historii opowiedzieć. W każdym razie jestem zadowolony. I wiecie co? Między słowami wyczytałem, czy to faktycznie Misiu Gogo, czy nie Jarek, który z racji wykonywanego zawodu często bywa w sądzie. I tak też może być. W każdym razie, jeżeli chodzi o żonę Misia Gogo, też się chcę z nią skontaktować. A jeżeli chodzi o Jarka, który z racji wykonywanego zawodu często bywa w sądzie, też zrobimy z nim wywiad. W tej chwili pracuję w delegacji i no nie mam możliwości przychodzić na meeting w środy na Prymasa Wyszyńskiego 43. W każdym razie w pierwszą wolną środę tam się zjawię. Pozdrawiam wszystkich na chwałę Pana. Pani bardzo miła policjantka jest zaproszona na kanał Małpa Partyzant oraz na grupę Anna Anonimowość czy Narkomania. I co? Tu wszystko na chwałę Pana. Odbój. Ave Maria.